Cześć wszystkim, z tej strony Łuki, a to jest kolejny odcinek z ANNO 1800 i to jest już drugi odcinek na kanale. I jak pamiętacie, to w pierwszym odcinku miałem tutaj na koniec odcinka taki malutki problem, ponieważ tutaj nie chciały mi ruszyć mi tutaj produkcję. A z tego względu, jak zakończyłem od razu nagrywanie, no to tutaj zauważyłem, że w statku mam tutaj, miałem przedmioty, które zabrałem sobie do magazynu i w ten sposób mi tutaj szybko tak ruszyło. Materiały budowlane, zbuduj tartak. Okej, ale... Zbuduj tartak, tak? Czekajcie, tu bo ja tutaj mam ziemniaki już zasiane. Jak pamiętacie, to zrobiliśmy sobie te ziemniaki. Tutaj ja mam ten tartak. I tutaj co potrzebujecie? Obszar pod uprawę. Co, serio? Takie malutkie macie? Ile? Powinno być wystarczająco miejsca. No tak, bo tutaj jest mało drzew, to tak. I tutaj w sumie tak samo. To ja będę tutaj gdzieś tak dalej teraz budował ten tartak, tak w miejscu takim... No nie wiem w jakim miejscu tak to zbudować. Kurczę. No to zrobimy ten drugi tartak, ale tu ja mam ogólnie chatka trwala, a potrzebujemy teraz tartak, żeby to wszystko się tutaj nam to jednak robiło. Dlatego ja bym sobie to postawił gdzieś tutaj, w tych okolicach, koło magazynu, żeby to jednak tutaj było blisko. Więc to tak ja to zrobię.
You restore a grain of my trust in humanity, Eldest.
Tobie uzyskuję wiarę w lud. Spoko, spoko, spoko. Dobra.
Game saved.
Jedno ogarnięte, gra zapisana. Jeden tartak jest, jest ok.
The farmers are hungry.
Zbuduj tam rybaka.
You'll have to supply them with the necessary, starting with fish.
Są głodni. Okej. Ale rybaki są zrobione. Hej. Ale to chyba tutaj trzeba jeszcze inaczej to zrobić. Skoro mówią, że mam zbudować <laughs> tą rybakę kolejny raz. No ale nie chciałbym, żeby to przyszło na przychód. Czekajcie. Zrobimy to inaczej. Zburzę sobie teraz to. Burzenie. I teraz dopiero sobie postawię to, ale jeszcze jedno muszę, tak? A nie, nie muszę. Po prostu gra mnie uczy. Spoko. Drugi odcinek, jak gra mnie uczy. Nie no, spoko, nie? A, tam nie ma nic przeciwko. Fajnie, że mnie uczy. Nawet subcio jest tak ogólnie. Ogólnie sobie zrobimy tą drogę prostą, czyli tutaj.
Tutaj i połączymy to z tym. Będzie git. Tylko ciekawy jestem, czy ja tutaj będę miał teraz zasięg do magazynu. Bo znając życie nie będę miał tego zasięgu do magazynu i będzie trzeba go tu gdzieś wybudować. Ale magazyn ma tego tutaj, który podlega pod tamte główienka. A tutaj będę miał teraz kolejny magazyn. Tylko zanim ja tutaj ogarnę sobie ten magazyn, to ja bym przede wszystkim ogarnął sobie teraz ten statek, tylko ciul, wiecie, ten statek jest. Każ twojemu statkowi wyrównać do innego regionu. Przypisz szlak patrolowania, tak. Tylko że
Flagship on patrol.
ciul, wiecie, a ja w ogóle jestem. Więc no... Nie wiem, serio, ja nie wiem, gdzie ja w ogóle tam jestem. A gdzieś tam popłynął, chyba w tamtą stronę. Chyba tak. Chyba tak, gdzieś tam popłynął w tamtą stronę. To jak niech sobie pływa, zobaczymy, co z tego wyniknie. A my tutaj dalej co potrzebujemy. Dobra, wyjdźmy z tego statku. Wróć sobie na farmę. Dobra, faremka. Powiadomienia. Aha, odkryto nową wyspę. Co to jest za wyspa? A to jest taka wyspa, tak? A tu ktoś tutaj mieszka, czy nie? Fajnie było ją by tutaj ją zająć, nie? Fajnie byłoby. Okej. Gra zapisana, odblokowane nowe budowle, spoko, spoko, koko, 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 okej. Nie ma problemu. Spoko. Ludność wyspy. Okej. Okej. Wszystko tutaj gra jak należy. No dobra, to co dalej my tutaj teraz potrzebujemy? Magazyn jest, dom farmerów, bym tutaj ogarnął sobie ten dom farmerów, ale jak na razie to chyba nie trzeba. Chociaż ja bym sobie wyłączał sobie te wszystkie tutaj powiadomienia, co byłoby już to ogarnięte i mam, dobra, to mam ogarnięte. Więc no dobra, dalej tutaj trzeba coś ogarnąć, żeby tu się jakoś tak rozwijać. Damy farmerów, drogi, tak. Alkohol bym mógł tutaj jakoś tak rozpocząć, żeby on się tutaj robił, ale drogi ogólnie tartak by zrobił, dla desek.
I am Heshua Princess Ching. My father and mother send me as an ambassador.
What? Czekaj, chwila, chwila, chwila. Już tam jadę.
Willy Wibbleshock, self-made man, no shame in it. Wibbly if you like. How it'll be in the fairy tales.
Czyli mam niezłych sąsiadów, na to wygląda pomału.
Kieruję w tych stronach filią rodowej firmy. Tak mocno rękę, a na ile ją stać, chętnie nawiążę z tobą relację, jeśli tylko zobaczysz o to, by inne zostały błędne przetłumaczone. Okej. Czyli ja mogę tutaj sobie teraz nawiązać relację, widzę, tak? No mam tutaj troszeczkę tak na minusie, tak? No niestety mam tutaj trochę na minusie, ale mogę tutaj nawiązać tutaj coś, tak? Kuźwa, ona ma tutaj ma dobrą wojskę, ale gospodarkę ma słabą.
Game saved.
Ja mam z nimi pokój. Prawa handlowe. A ja bym mógł tutaj zrobić działania. Weź się wyinteresuję z tą stroną, aby wpływać na nową swoją reputację. Zaproponuję tarczę. Okej.
The Queen has the mandate of heaven.
Królowa cieszy się z okej. Obraza, zaoferuj dar, poproś o zadanie. A może ja bym tutaj zrobił sobie po prostu pochlebieństwo. Spróbuj uzyskać reputację pochlebiając drugiej stronie. Szanse powodzenia wysokie.
Does the local wine urge itself upon you?
Czemu? Nie jest pod wrażeniem twojego... Ej. To na razie sobie poczekajmy.
No shame in a name like Wibblesock. It's actually pronounced Wibbly Soak, though.
Zupełnie nie podzielałem swoją firmę.
So remember that.
Co teraz ten? Co ten? Co ty tutaj, tu, co tu? Działania. Wysokość daru 700. Jak ja tutaj jestem na no jak ja idę w minus, to mam na minusie, to jak ja mam tutaj ci tutaj pomóc, chłopie? Na razie z wami tutaj współpracować nie będę. Mam pokój. Sojusz by był, mógłby być. Na razie z wami mi tam będę cicho siedział. Gra zapisana, spoko. To my tutaj, słuchajcie, tworzymy dalej to co powinniśmy. Czyli tartaki tam mam, to mam, to mam, to mam, spoko, to teraz ten rybaka mam. Oto ziemniaczki tutaj ja mam. To ja bym więcej ziemniaków bym tutaj ogarnął. Uprawa ziemniaków. Więcej bym tego tutaj zrobiłbym. Mi się wydaje, że w tym kierunku tutaj może być. Dobra, mamy to. I teraz bym zrobił więcej ziemi pod uprawy.
Będzie git, a może tak w tą stronę polecimy. O, w tym kierunku, tak, żeby wszystko fajnie tutaj było. Musi przyłapać do budynku. No jest do budynku zrobione. 62 na 72, ok. To jeszcze mogę tam sobie tam dodać chętnie. To dodamy. I co, mamy full? 68, nie mamy full. To teraz z tej strony sobie jeszcze dodamy. Wtedy. Teraz mamy full. Dobra, tam mamy. I teraz musimy ogarnąć sobie jeszcze produkcję alkoholu. Ale produkcję alkoholu bym sobie ogarnął już tutaj trochę dalej, bo to będzie mega głośne. Tutaj sobie to bym zrobił. I teraz tutaj bym tak nawiązał sobie tą drogę z tym. I chyba byłoby git, tak mi się przynajmniej wydaje. Do magazynu jest, ale dobra. Teraz bym potrzebował tutaj ogólnie zatrudnienie mieszkańcy. Ferma średnia zatrudnienie mieszkańców na. Okej. Atrakcyjność, spoko. No dobra, dobra, dobra. A teraz ja bym postawił sobie kolejne dwa domy farmerów.
Have a sample, sir?
Dobra, dobra. Bym sobie tutaj dał teraz sprzedaż ogólnie. Teraz czekaj, tutaj mam więcej. Desek mam dużo, tak? Czyli teraz ustaw limit powyżej, którego zapasy będą sprzedawane. 30. Tak. Tak ma być, 30. Tylko że aby osiągnąć limit zapasów, przytrzymaj kiedy. Okej. Powinno być. Czyli teraz tutaj to jest sprzedawane i o to właśnie chodzi. Przedmiotu na razie tutaj nic nie mamy. Drzewa mamy bardzo malutko. Teraz z ciuchami tutaj byśmy musieli zawalczyć, tak?
Game saved.
Gra zapisana, spoko. Tylko żeby tutaj hajs szedł do przodu, bo ja tutaj jestem na minucie cały czas. A mi cały czas tutaj ucieka. I tak byś tutaj by nie mogło tak za bardzo. Co to jest w ogóle za kolejna wyspa? Aha, to jest twoja wyspa, tak, chłopie? Pokaż. Ty się tutaj tak rozwijasz, tak? W tym kierunku. Masz jakieś tam latarnie, spoko, spoko, spoko. To ja jestem tutaj, tak? A ta jest pusta.
Czy tutaj ktoś mieszka? To chyba sprawdzaliśmy to wcześniej. To chyba nikt nie mieszka. Ale nie będę tej wyspy jak na razie ruszał. Dobra, jest hit i musimy tutaj faktycznie ogarnąć sobie skupowisko, żeby szybciej szła ta produkcja. Czyli teraz, jak właśnie mówiłem, farma owiec ogarniamy sobie. Też gdzieś tutaj w tych okolicach. Bo tego to będzie dużo. A żeby nie robić bajslu tam w wiosce, ja bym sobie dał tą farmę w tych kierunkach, gdzieś tutaj może. To nie byłoby takie złe, żeby tutaj tak na skraju zrobić sobie tą farmę owiec. Tylko tu też by tak by mogłoby być. Bo będziemy potrzebowali tak robotników. Więc ja bym tutaj sobie zaryzykował jak na razie tutaj w tym miejscu. Chwila, chwila, coś się tutaj dzieje. Brakujące towary.
We need something first.
Ziemniaki, ok. A tutaj co?
We're all full up.
Magazyn fabryczny pełny. Pełny, tak? No to niestety, mamy pełny magazynek. A fajnie byłoby tutaj coś ogarnąć i sprzedać by tutaj. No to sprzedamy sobie więcej tego drewna, aby zarabiać na nim. Czyli sprzedaj. 50 może za dużo by było. Ja bym sobie to ustawił na 30. Moja kamerka trochę też zasłania sobie ten obszar tutaj, ale okej. 30 ustawimy sobie. Niech to jest tutaj teraz tak sprzedawane. Co będzie z tego jakiś zarobek. I już tutaj widzimy, że idziemy z zarobkiem, ale wciąż jest mało. Tutaj jak mamy? Ubrania robocze. Nie mamy w ogóle ubrań roboczych, alkohol i ryby są. Spoko. Ryzyko inicjowania ten budynek nie może obecnie dać początku. Okej. Spoko. Ale mieszkańcy są zadowoleni, to jest coś. Zasoby siły roboczej, stanowiska. Okej. Dobra. Czyli tak jak właśnie mówiłem, magazyn jest pełny, magazyn jest pełny, a tutaj rampy załadunkowe zresztą do załadowania. Okej, okej.
Czyli koszt utrzymania minus 50 i robotników. Teraz potrzebujemy już robotników.
Do go up fast.
Czyli już awansik tutaj powinien polecieć.
It's all right here, I suppose.
Tego nie możemy tego awansu dać, bo nie mamy tutaj w ogóle ubrań roboczych. Okej. <laughs> Czyli tak jak właśnie myślałem. Owce ogarnąć trzeba. Dajemy tutaj owce fajnie. I wszystko tutaj fajnie będzie się tutaj działo. Mamy. Teraz do szycia. Sobie tutaj byśmy tak to ogarnęli. I chyba byłoby git. Myślę, że będzie git. Bo tam mamy drogę, tak? Nie, tutaj ja źle to robię. Tu ja robię źle, bo tutaj bym mógł tutaj położyć akurat te...
You need a warehouse, you do.
No, bym mógł to tutaj to położyć. Czyli zburzymy sobie to szybciutko teraz. Burzenie. Mamy to. W tamtym kierunku sobie to tak to położę. Coś takiego. I te polany. Raz, dwa. Tutaj. Tutaj dajemy.
Game saved.
Czy jeszcze nie tak? Co?
We need more farmhands.
To trzeba się dobrze zastanowić jeszcze raz, bo będzie problem mały. Jestem na minusie. Będzie mały problem. A tak być nie może. Brakuje siły roboczej farmerzy. Spoko, spoko, spoko. Rozumiem. To tam to się produkuje. To mi się nie podoba. Weź jeszcze raz burzenie. To weźmy tutaj wyeliminuj.
How do?
Czekaj. A jak ja bym teraz to przestawił? Ruszanie. I bym dał to bardziej w tą stronę. Zobaczymy, co tutaj będzie. I to się roboczy. Pełna coś tam się robi. Raz, dwa i trzy. Magazyn fabryczny pełny. Jeszcze trochę nie będzie pełny. Będzie dobrze.
Tam wszystko jest ok. No nie dosiłek roboczy, musimy z tymi robotnikami tutaj ogarnąć porządek.
My basket is flying filled with holes.
Co tutaj im brakuje?
One final look.
Łukasz pojawia się najnowszego wydania gazety. Ostatni rzut oka, pokaż.
To meet our patron is utterly humbling. If there is anything I can do, anything really, imagine it, and we can do it.
Bankructwo nie dopuścimy do tego. Nie, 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 nie. To jest drugi odcinek. I do tego dopuścić nie można. Nie, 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 nie. Czyli robimy coś innego.
Oh, I'm always busy, Duck. A field don't tend itself.
Hipoteza, wpływ. Jesteś szczęśliwy niż myślisz. Tak jest.
Call it a white lie.
Konsument wpływa na dochód wytrzymany przez twoich mieszkańców.
Printed news ever die out? Why should it? Not an inclination of yours, is it?
Ludzie są raczej zadowoleni. Nowa firma zapuszcza korzenie. Tak, nie mówię, okej. Wpływ 10. Może być git, tak mi się wydaje. No. Publikuj.
Of course.
Spróbujemy. Tutaj brakuje akurat rybów i musimy te ryby ogarnąć. Na razie tutaj budować się nie mogę.
Gorgeous!
Farmerzy, okej, spoko, spoko. To musimy tutaj jeszcze bardziej się przyłożyć się do handlu, moi drodzy, wiecie? Będzie dobrze. No, brakujący mieszkańcy 7. Mieszkańców brakuje, ale to się da.
Don't even.
Tak, to się da. Ale nie będziemy tutaj, słuchajcie, jeszcze raz dużo tego przedłużali. I w kolejnym odcinku będą plusy. Ja wam pokażę, że będą plusy. I nie dopuścimy do żadnego minusu. Nie wiem, czy zrozumieliście, ale mam taką nadzieję. A tutaj co? Mogę sobie ustawiać dzień? Południe, zmierzch. Wow. Noc. Każdy śpi, tak? No. Świt. Mamy świt. <laughs> Okej, słuchajcie. W tym odcinku będzie na tyle, widzimy się w kolejnym, więc no, do zobaczenia i co ja mogę tutaj powiedzieć? No nic, do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Serwus. Inaczej mówiąc, cześć.